Łaskawy. Oferuje nam wspaniały dar.
Mnich wspierający Mongołów.
Jeśli poddamy się Imperium Mongolów, nie spotka nas żadna kara.
Trzeba to przerwać.
Będziemy żyć. Tyś jest duch.
Wychwalałeś Mongołów. Godziwie ci za to płacą?
Jeśli odmówimy, zabiją nas. Ale brat strażnika to zmieni.
Co wiesz o Noriu?
Poprowadzi nas do zwycięstwa. Zaprowadzę cię do niego.
Żwawo.
Tędy, panie.
Norio wie, że pomagasz Mongołom?
Póki nie odbijemy cedrowej świątyni, kazał nam współpracować, żeby nas nie podejrzewali.
To nie w jego stylu.
Naprawdę? Przecież jesteś dla niego natchnieniem. Zawsze mówi o tym, czego nauczył się od ducha.
Co ty tu robisz, gościu?
Jest ze mną duch! Norio jest w środku z innymi.
Większość z was uderzy na główną bramę. Ściągniecie ich uwagę.
Małe oddziały zaatakują z flanki. Skryjecie się za drzewami. Pan Sakai! Słuchajcie, muszę porozmawiać z panem Sakajem. Przybyłeś w samą porę. Tędy.
Ponoć chcesz odzyskać cedrową świątynię.
Ciężko pracowaliśmy. Są gotowi.
Poznaję niektóre twarze.
Są z Akashimy. Posłałem ludzi do świątyni Kusi, ale bez skutku.
Tyle dla nich zrobiliśmy.
Wyzwolimy cedrową świątynię bez nich.
Myślisz, że ci ludzie odbiją świątynię?
Moglibyśmy zrobić to sami.
Po co ryzykować ich życiem?
Cedrowa świątynia może być symbolem dla całej Tsushimy. Każdy, kto weźmie udział w ataku, da ludziom nadzieję. Nie zaniesiemy wiadomości sami. Zwycięstwo musi być też ich.
Kiedy ruszamy, Norio?
O świcie, mój panie. Z duchem zdobędziemy Cedrową świątynię! Zająłeś zamek Kaneda bez pomocy samurajów. Pewnie miałeś wątpliwości.
Do samego końca nie byłem pewny, czy tego dokonamy.
Czuję się podobnie bez brata i jego ludzi u boku. Chciałbym, żeby Endzio tu był.
Jest z nami duchem. Ludzie cię popierają.
Pamiętają strażnika i wiedzą, co pragniemy osiągnąć.
Mają szczęście, że jesteś.
Zjedźmy z drogi. Tędy! Świątynia jest na wprost, za cedrami.
Uwięzili jakichś mnichów?
Nie. Kazałem im współpracować. Dzięki temu będą bezpieczniejsi.
Sprytnie.
Zbliżamy się.
Oddychaj, Norio. W ten sposób nie da się walczyć.
Skąd wiedziałeś?
Zdążyłem cię poznać, przyjacielu.
Norio, duch! Przybyliśmy, kiedy tylko mogliśmy.
Dobrze, że z nami jesteście.
Cedrowa świątynia, Akashima i Kushi staną ramię w ramię.
Atakujesz główną bramę?
Tak, odciągniemy uwagę Mongołów od flank.
Co mam robić?
Panie, to wprawdzie mój plan, ale ty walcz jak uważasz. Za mną. Wszyscy. Razem.
Nikt z was nie poniesie dziś śmierci. Polegli na zawsze pozostaną w naszej pamięci.
Mają kłacze!
Panie Sakai.
Zdobyłeś świątynię.
Kiedy ostatnio tu byłem, mój brat, Hoci, opat, wszyscy żyli.
Jeszcze wszystko odbudujesz.
Chodźmy do głównej sali. Muszę sprawdzić, czy nie poczynili trwałych zniszczeń. Tędy, panie.
Norio! Panie Sakai!
Coś nie tak?
Nie wchodźcie do głównej sali.
Weź się w garść. Cokolwiek zniszczyli Mongołowie, odbudujemy to. Z zewnątrz sala wygląda dobrze. Nic nie zabrali ani nie zniszczyli.
Norio.
Endzio? Kiedy cię stamtąd zabrali, myślałem...
Mongołowie obiecali cię oszczędzić, jeśli im wszystko powiem.
Jestem tu, Endzio. Już w porządku.
Powiedziałem im o opacie, Chodzim, Kusinterze i Akasimie.
To bez znaczenia.
Norio, przetrwałem, by cię zobaczyć. Ale nie mogę tak żyć.
Ależ możesz.
Proszę, bracie, proszę.
Panie Sakai, zostawisz nas?
Tak.
Nazywa się Karczu. To on spalił mi brata i odrąbał mu kończyny.
Ten Karczu jest wśród zmarłych?
Jeszcze nie.
Norio, twój brat był strażnikiem. Zginął jak bohater.
Nieprawda. Mogę znaleźć tego mongolskiego tchórza, ale potrzebuję pomocy.
Zgoda.
Gdy stopnieje śnieg, urządzimy pogrzeb.
Panie, mogę jakoś pomóc?
Szukam Noria. Gdzie on jest?
Zaniósł prochy brata na cmentarz. To między wzgórzami na południu.
Poszukam go tam. Dziękuję.
Urna Endzia. Wolał otwartą przestrzeń od pagody w cedrowej świątyni.
Mongoł, którego szukasz. Karczu. Znalazłeś go?
Jest niedaleko stąd.
Norio, cedrowa świątynia cię potrzebuje.
To jest ważniejsze.
Zemsta nie jest powinnością mnicha.
Nim zostałem mnichem, byłem bratem.
Nie rób tego sam. Pomogę ci.
Jeśli chcesz.
Gdzie go znajdziemy?
W forcie Sioni.
Na pewno on za to odpowiada?
Kiedy go znajdę, będzie błagał o szybką śmierć. Na próżno.
Gdyby role się odwróciły, Endzio chyba nie pragnąłby zemsty.
Gdyby się odwróciły, ja bym zginął, a strażnik by przeżył. Tak byłoby lepiej dla Tsushimy.
Wracaj do Cedrowej Świątyni. Ja się tym zajmę.
Nie zmienię zdania.
Nie chcę, żebyś stał się
Jaki? Taki jak ty?
jak wielu innych, których zmieniła ta wojna.
Na to jest już za późno, panie. Jest tu miejsce, z którego widać fort. Wykorzystałem twoją wiedzę w pogoni za karczu.
Jak wygląda?
Jak każdy plugawy mongolski kundel.
Możliwe, że to jedyna szansa.
Poznam go, kiedy go zobaczę.
W takim przypadku atakuj bez wahania.
Psy! Uciekajcie stąd!
Norio!
Proszę, byliśmy głodni!
Oszczędź! Już stąd idziemy!
Norio, to nie było konieczne.
Być może. Już nikomu nie zagrożą. Nikt ich nie zapraszał. W boju osiągniecie nirwanę. W odwrocie znajdziecie piekło.
Co to takiego?
Modlitwa, którą Endzio wyrył na swej naginacie. Po ocaleniu świątyni Kusi przed bandytami.
Stał się strażnikiem. Wycierpiał więcej, niż sobie wyobrażamy. Ale wytrwał, by cię zobaczyć.
Wiesz, jakie były jego ostatnie słowa? Myliłem się.
To znaczy?
Nigdy się nie dowiem. Ostatnie tchnienie karczu będzie skowytem.
Musimy odpocząć, Norio. Przed jutrem.
Racja, mój panie. Zachowam siły na walkę z karczu.
Norio! Co z nim?
Mój panie! Pomocy! Z- zwariował!
Co się stało?
Norio! Gdy go zobaczyłem, myślałem, że wysłuchano mych modłów, ale...
Wracaj do Cedrowej Świątyni. Zajmę się tym.
Norio, szukaj ukojenia w Amitabie. Kto to zrobił?
Norio! On stracił rozum. Brak ci odwagi, by to zrobić!
Płoń! Płoń za swe zbrodnie, rzeźniku!
Mówiłeś mi, że nigdy nie podniesiesz naginaty w gniewie.
Zrobiłem to, co zrobiłby duch. Teraz Karczu nie żyje. Nie mogę wrócić do świątyni. Nie po tym.
Gdzie się udasz?
Nieważne. Żył jeszcze, gdy podpaliłem stos. Jego krzyki przepełniały mnie radością. Zrobiłbym to znowu. Nie jestem już mnichem.
Nie możesz się poddać. Każdy ma swoje grzechy, złamane obietnice. Wyspa cię potrzebuje. Ostatniego mnicha z cedrowej świątyni.
Nie mogę wrócić do tego, co było przedtem.
Nie o to cię proszę. Proszę, byś zachował wiarę i żył dalej.
Dziękuję, Jinie.
Do zobaczenia w świątyni.